Hmm, na szczęście nie mamy dużego opóźnienia. Szykujcie się na zabawę!
Czy to ma być zabawa, zabawa, czy nauka udająca zabawę?
To i to. Jesteśmy tak zajęte pracą, że ostatnio rzadko spędzamy razem czas. I być może zaplanowałam też parę gier przyjaźni.
Wchodzę w to! Może być przyjacielskie łapanie, kucykowe piramidy? O, i wchowanego! Kto mnie znajdzie?
A ja cieszę się, że spędzę z przyjaciółkami parę dni w ciszy i spokoju.
Znalazłaś mnie!
Rarity, dlaczego Applejack wiezie twoje rzeczy?
O, to nie moje. Tak, kiedyś przesadzałam z bagażami, ale teraz biorę podstawowe rzeczy. Lubię prostotę.
Zwykle nie biorę tyle ekwipunku, ale czy wiedziałyście, że to będzie pierwszy biwak Starlight?
Jakoś nigdy nie czułam potrzeby, żeby wałęsać się po lasach. W domu są książki, herbata, mniej robali, dach.
I właśnie z powodu takiej postawy wlokę ze sobą cały ten Majdan. Chcę, żeby Starlight miała super wypasione warunki biwakowe a la Apple.
A gdzie będzie nasz obóz?
W pobliżu tego, co tak naprawdę kiedyś nas połączyło, czyli drzewa harmonii.
Słuchajcie swojej królowej! Musimy odnaleźć klejnoty harmonii!
Biegać za jakimiś klejnotami? Ja cię, co za koszmarny dzień!
Nie, teraz to jest koszmarny dzień. <laughs>
Te klejnoty są moje, tak samo jak ten kamień. O, i ten patyk.
Ja to mam pełno różnych klejnotów tutaj, pod kapeluszem. Daj miedziaka, to pokażę.
Tch, brednie.
Dlaczego ich nie zaatakowałaś?
Że co, proszę?
Byłaś na tyle blisko, żeby wyrwać im włosy z grzyw. Dlaczego wtedy się nie zemściłaś?
One pokonały moją armię. Nie będę atakować sama. Potrzebuję służących i mocy wszystkich klejnotów.
Przyjaciół? Jasne. To gdzie są te klejnoty harmonii?
Miejsce, gdzie znajduje się najpotężniejsza broń Equestrii, to jest bardzo pilnie strzeżona tajemnica. Wiem, że klejnoty są ukryte gdzieś w tym lesie.
No wiesz, to jest dość duży las.
Musicie się zatrzymać! I powąchać te róże!
A, no tak, róże, ale spróbujmy trzymać się planu.
Applejack, skarbie, czy masz na tym wozie coś do pielęgnacji grzywy?
E, zaraz sprawdzę. E, mam bandanę.
Pośród tylu rzeczy nie masz nawet olejku do włosów. Nie jesteś przygotowana.
Jestem! Na biwak. Dajesz radę, Starlight?
Eee, tak.
O nie! Razem z siostrą spadłyście z drzewa i zostałyście rozdzielone? Och, to okropne! Chodź. Twoje gniazdo musi być gdzieś niedaleko stąd.
Wow! Pinkie! Jeśli ciągle się będziemy bawić, to nie zdążymy zrobić tego, co zaplanowałam.
O, słusznie! Kto ostatni przy drzewie harmonii, ten parasprite! Jestem taka znudzona. Daleko jeszcze.
Ale dokąd? Przecież nie wiemy, dokąd idziemy.
Im prędzej przeszukamy las, tym szybciej znajdziemy klejnoty.
Ja wiem, gdzie są te klejnoty, bo ten kamień mi powiedział. Słowo.
Chciałaś polatać, ale spadłaś i się zgubiłaś? <laughs> To miłej przechadzki. <laughs>
Ech, przyjdźcie po mnie, jak coś się będzie działo.
Gdzie są te dwie?
E, e, wielki niedźwiedź w skarpetkach przyszedł i ich porwał. I się ulotnił. <laughs> Ale to było dziwne, mówię wam.
Zawracamy! Idziemy po nie.
Nie! Idźcie dalej, a ja ich poszukam. Więcej zdziałamy, jeśli się rozdzielimy.
No, no, dobrze. Masz moje pozwolenie.
Pozwolenie? Ty nas bardziej potrzebujesz niż my ciebie, wasza wysokość. Tamte są bezmyślne, ale jeśli ja je poprowadzę, to na pewno znajdziemy klejnoty i zagarniemy ich moc dla siebie.